Czas na potężny powrót i powiem tyle, powrót możemy zrobić tylko taką batelką. No i zobaczcie, co tutaj wrzuciłem. Mam niecałą piątkę, ale mam jeszcze Huntsmana w ekwipunku i mam jeszcze sticker Howlinga, więc no jak przegram tego underdoga, to jeszcze będzie szansa, żeby cokolwiek fajnego trafić. Jednakże no liczę na tego underdoga, który w końcu przyniesie coś fajnego. Liczymy na konkretną naklejkę, może to być nawet Fnatic. Ważne, że Katowice 2.14. Cyberek to jest po prostu taka wrzutka, żeby rozkręcić trochę batelkę. Może akurat talonik wpadnie, no ale najmocniejsze skrzynie to oczywiście te na końcu. Steampunk, Meczka Night. No może w końcu wpadnie, bo szczerze mówiąc, no tyle tych skrzyneczek już otworzyłem i ani razu ta Meczka Night nie wpadła, więc no dzisiaj to jest, mam nadzieję, ten czas. Dodatkowo procentówy. No i co, 3% Hydra, 2% Ruby. No może załaduje się Rubik, pięknie by było, no ale zobaczmy. Pierwsza skrzynia ze stickerkami. No, Emily by musiała coś nam trafić. Talon przeleciał u Emily. I Samu, ale trafia Talona. Jakby ta memeczka Night dla Emily wpadła, byłoby super, ale wychodzimy na prowadzenie. Dobra, z tej skrzyni nie ma nic, no i zobaczmy. Ruby. Nie ma Rubika, dobra, nie ma Rubika, ale nie ma tragedii. Mamy Talona Knife'a Marble Fade'a, zobaczcie to, batelka za czwóreczkę dała w sumie Talona. No i jakie słabe naklejeczki, AWP. Ja myślę, że sobie to sprzedam, skopiujemy tą bitwę i zrobimy taką samą na standardziku, ale troszeczkę, no troszeczkę mocniejszą. Troszeczkę mocniejszą, standardzik, ale dwie osóbki. Standardzik, dwie osoby, zobaczmy. Zmienimy tryb. Może wpadnie ta emeczka Night, mamy trzy skrzynie, więc szansa naprawdę spora. Zagrajmy z Michaelem. No i jestem ciekaw. Titan Katowice na sam początek poproszę. O kuźwa. No śmieci, na sam początek to śmieci totalne. No, AWP na pewno lepsza niż emeczka Decimator, ale to nie jest nic fajnego. Zobaczmy. Nie ma emeczki Night. Michael wychodzi na prowadzenie USP-kiem. Z pierwszej procentówy nic. Zobaczmy, 2% Ruby. Minimal wear. Szkoda, że minimal wear, ale i tak jest zajebiście. Jeszcze emeczka Night na dobitkę, proszę. Emeczka Night. Nie ma emeczki Night, ale mamy M9 Ruby. Trafioną na 2%. 2% mamy M9 Ruby. No można to nazwać minimalnym powrocikiem. No i ja myślę, że tak, te skinki sobie sprzedam. M9 Ruby zostaje. Walnijmy jeszcze tego Steampunka. No może, proszę.
No mamy AWP Chrome Cannon. Mamy AWP za 120 ziko. A zróbmy jeszcze jednego underka. Zróbmy jeszcze jednego underka. Z tym steampunkiem. No fajnie by było, jakby z tego steampunka coś wleciało. Damy jeszcze te tańsze skrzyneczki. Damy 3% Hydrę i damy jeszcze 3% Ruby. Damy. Damy, może wpadnie jeszcze jedna M9. Byłoby naprawdę super. No i tak myślę, czy nie dać na dobitę tego Radiationa i chyba go dam na dobitkę. Taki underek na trzech. Na trzech. Potężny underek. Potężny underek. No ja mam nadzieję, że jeszcze tego underka uda się zgarnąć i wraca królewska passa. Proszę. Emeczka Night. Albo nawet dwie. Oj, najlepszy skinek dla mnie. Nie za dobrze, no nie za dobrze. A, Bowie. No nie, no słabo. Jakby tutaj Falcon był, to spoko. Ale niestety Falcona nie ma. No i zobaczmy. No może być ciężko. Powiem tyle, że może być ciężko. No jest kałaszek tęczowo, to Adrian nam już odpada. Jest dobrze. I teraz Alex. No z pierwszej procentówy nic. Zobaczmy ta 2% Ruby. Nie ma. Jakby jeszcze jedna M9 wjechała. Zobaczmy, ale Radiation jest szansa. No dobra. Mamy underka. Mamy underka, no ale powiem wam, że jak na trzy osoby, no to nie jest to jakiś mega mocny underdog. Ale ten underek jest, więc naprawdę spoko. No i wiecie co? No z racji tego, że udało się trafić w sumie naprawdę dzisiaj konkretnie, no to ja myślę, że te dwa skinki lecą jeszcze dla was. Lecą jeszcze dla was. Taki kałaszek, a niech będzie dla osób, które grają za dwie dyszki, bo za dyszkę jest parakord, więc też niech będzie coś dla osób, które grają za dwie dyszki. Niech to będzie w niedzielę o 20:10. 20:10 niedziela unlock. No i będziecie mogli to zgarnąć z moim kodem, ale pamiętajcie, że jest to dla osób, które mają ukończone 18 lat. Pamiętajcie, nie zachęcam was do wpłaty, jednak jeśli ktoś chciał ogarnąć nowe skiny, no to warto to po prostu zrobić teraz na moim kodzie, no bo macie dodatkowo naprawdę fajne skinki do zgarnięcia jako prezent z wpłatą. No i zobaczcie, za dyszkę Bowie, za dwie dyszki kałaszek, za 8 AWP, za dyszkę jeszcze parakord. Żeby zagrać z moim kodem, klikacie ten zielony plus, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Jeszcze dodatkowo dostajecie przykładowo prezenty za wpłatę za 4 dyszki, za 2 stówki, za 4 stówki i za 4200, to takie prezenty możecie dodatkowo zgarnąć. No i mamy siódemeczkę, ja myślę, że za tą siódemeczkę, no ja nie ukrywam, kusi. Kusi ten steampunk. Kusi, żeby trafić emeczkę Night. No proszę, w końcu, załadują. Mamy Outsiders. Mamy Outsidersa. Obok Stiletto, no mamy Kałacha i powiem wam bardzo, ale to bardzo ciężko trafić emeczkę Night. Zobaczmy 3 neon case'y.
O, mamy zestaw Neo-Noir. USP i Emeczka. Gut Knife niestety obok, a jeszcze 3. Czy wleci Gut Knife? Nie ma Gut Knife'a, ale w sumie mamy dwie AWP Neo-Noir, więc myślę, że całkiem nie najgorzej. A jeszcze 3? Oj, no nie wpadnie. Nie wpadnie Gut Knife, więc myślę, że można odpuścić. I chyba, wiecie co zrobię? A jebnijmy tą porcelankę na buście. Taka jedna porcelanka. No na buście mamy 10% na tego karambita Case Hardenta, to jest naprawdę sporo. 6% na Amphibiusy, a te fabrycznie nowe 0,02. No ale na Minimalweary 3%, więc nie najgorzej. Na Motyla 1,70. A na Gangnirka łącznie mamy kuźwa 0,1 na buście. No zobaczmy, taka jedna. Wlatuje jedna, mamy Digla Printstream, ja pierdolę, najgorszy traf. Mamy Digla Printstream fabrycznie nowego, no jest to jeden z najgorszych możliwych trafów, a walnijmy ametysta na buście. No mamy Ursus. Mamy Ursusa, Knife'a Ultrafiolet, no nie jest za dobrze, nie będę ukrywał, ale walnę sobie takiego knife case'ika, będę liczył na farcika, zobaczmy, jaki nożyk wleci. M9 Tiger Tooth, no jeden z lepszych noży. Zobaczcie to, że jest to siódma najlepsza koska w tej skrzyni. No i w sumie już nie otwieram. Tej skrzyni już nie otwieram. Ja myślę, że spróbujmy może z tego Dreams and Nightmarka jakiegoś motylka przytulić 3. No bejcik, ale walnę jeszcze 3 Riptide'y, może z Riptide'a. O cię, no dwa digielki były, ale niestety, a zobaczmy może Fracture Case'a, on jest tańszy. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic. Ej, dobra, nie no, odpuszczam. Odpuszczam te zwykłe skrzynie. To sprzedaję, tyle powiem. Zróbmy batelkę jeszcze. Zrobię jeszcze batelkę, niech to będzie underdog. O i damy te skrzyneczki, no może boty trafią kosę, no bo szczerze mówiąc, jak widzieliście i mi się nie udało, no mi się akurat koski nie udało trafić. Ja myślę, że damy sobie to i damy jeszcze 3% hydrę dwa razy, bo z tej hydry nic dzisiaj nie wleciało. No i zobaczmy, zobaczmy, taka batelka. No taki underek, konkretny. No powiem wam, że naprawdę konkretnie jak zobaczmy. Zobaczmy underek. Czy coś załaduje. No najlepszy skinek niestety dla mnie, więc zaczynamy dosyć kiepsko. Zobaczmy, czy Fracture wypluje kosę. No nie, i najlepszy skinek znowu dla mnie, więc naprawdę średniawa. Zobaczmy stickerki. O kurwa. Trafiam koronkę. Trafiam koronkę. Tu sztyleto i kałaszek. No jakby tu wpadła jeszcze kosa dla kogoś, dla Isamu przykładowo to może, ale będzie chyba ciężko. No, stickerka też nie ma, no i powiem wam, że 2% raczej tej batelki nam nie uratują. No bez szans, bez szans, no teraz na pewno z tej jednej skrzyni nie wpadną tutaj dwa skiny, no nie ma szans.
No powiem wam, że no, konkretny under. Konkretny under. No i z M9 to się na za długo nie pocieszę, ale ja mam nadzieję, że teraz jak otworzę 3 steampunki, to wleci emeczka Night i nie wleci jednak. Nie wleci emeczka Night. Okej. Okej, walnijmy moją ulubioną, Cyberek. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa. Pamiętajcie, że można trafić właśnie te najgorsze kurwa przedmioty, jak z tego Cyberka teraz. No Cyberek to jest naprawdę lipa. Zobaczmy Dead Case'a na Jesterze. Mamy hiperbestię. No nie jest to dobry traf, ale dobra, powiem tak, te trzy stówki lecą dzisiaj dla was, trzy stówki. 310 ziko do zgarnięcia, ponieważ no udało się trafić M9 Ruby. No ale powiem wam, że z tej M9 będzie trzeba coś fajnego zrobić, dlatego hiperbestia, nic więcej, myślę, że i tak spoko, 300 do zgarnięcia. Żeby wygrać emeczkę, musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki, 71 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. I dzisiaj w komentarzu łatwy komentarz, łatwa MK do zgarnięcia, piszesz po prostu, czy grasz M4A1S, czy grasz M4A4. A ja walnę Gemstone'a na buście, bardzo dawno tego nie robiłem, może wypadnie Talon Sapphire. O ja cię pierdzielę, nie, mamy Shadowy. Mamy Shadowy, a zobaczmy te trzy stickerki z callingiem. O ho, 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 no powiem wam, że poza M9 Ruby to teraz, no niestety, ale jest jeden wielki kuźwa, no scam. Totalny. Jebna underka. Jebna underka i to będzie ostateczny underdog i ja myślę, że damy sobie mocniej. Damy Cyberka, z którego przed chwilą nic nie wypadło. Damy tego Dead Case'a, damy Santa Case'a, damy Blazera. Damy 3% Hydrę, 3% Ruby. Damy Radiationa. Zrobię battle za 12 klocków, tak, dokładnie. Zostanie mi dyszka z M9 Ruby, ale to może być naprawdę pojebana bitewka. Karambit Doppler Ruby, tutaj jest Vice'y, mamy flipa Emeralda, no jakby jeszcze 3% Ruby, tutaj coś sypnął, to by było naprawdę super, zobaczmy. Ja mam nadzieję, że nie ułoży się tutaj standardowe i nie wypadnie mi teraz M9. No całe szczęście nie, aczkolwiek no taki średni początek. No jeszcze bardziej kuźwa średni, bo mamy już najwięcej. Rosso nam odpada. No i teraz walka pomiędzy mną i Adrianem.
Adrian, proszę, dajcie mu. Karambit Doppler Ruby, proszę. Okej, może być grubo. Może być bardzo grubo. Może być bardzo grubo. Proszę. Opłaciło się. Opłaciło się, bardzo dobra wymianka, jednak bardzo się opłaciło. Taka wymianka, złota wymianka. Złota wymianka. Okej. Okej. Talonik do blokady. Wulkanik też zostaje. Emeczka Asimov. Resztę można sprzedać. Dobra wymianka. M9 Ruby. Mamy Karambita Dopplera Ruby, M9 Doppler, mamy Howla, mamy Talona. Wulkanik, no ten wulkanik to no powiem wam, że to tak nie bez przyczyny ja go tutaj zostawiłem. Wulkanik leci dla was od poniedziałku. Od poniedziałku on będzie do zgarnięcia od godziny 11:10. Za 8 ziko, dobra, za 8 ziko, za 8 ziko z kodzikiem ktoś go zgarnie. Ja myślę, że taka emeczka Asimov też niech będzie, ale to już niech będzie od wtorku. No to już będzie w Sylwestra. Jak ktoś zagra w Sylwestra, to od 11:10 będzie miał szansę zgarnąć jeszcze emeczkę Asimov. Ta hiperbestia dla Was, myślę, że w przyszłym odcinku będzie coś lepszego do zgarnięcia, to Wam od razu powiem. Hiperbestia wasza, ja myślę, że jeszcze sobie coś kliknę i to będzie ostateczne kliknięcie. Kusi mnie kliknąć kuźwa porcelankę na Jesterze, ale to chyba będzie za drogie. A zobaczmy, w sumie, dobra. To jest ostateczna dzisiaj. Dzisiaj w odcinku ostateczna. Ostateczna. Lecimy po Gangnira. Albo M9 Sapphire. Po królewsku. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, no Gangnir był obok. A ja mam najgorszy możliwy, no prawie najgorszy możliwy traf, jeszcze jest Digielek, ale ten Digielek to przynajmniej może wypaść w StatTraku. No nie opłaciło się. Nie opłaciło się zdecydowanie, a walnę jeszcze anarchię to tak na koniec. No mamy AWP Asimov. Na razie.